Jestem zarządcą czte-, czterech gospodarstw o łącznej powierzchni tysiąca dwustu hektarów. Uprawiamy kukurydzę, rzepak, pszenicę, pszenżyto, owies. Rok był niesprzyjający, bo nasz powiat dotk-, dotknęła susza, także po, po opadach, ma-, małych opadach majowych w ogóle nie wystąpiły opady aż do żniw kukurydzianych. Zachwaszczenie mamy na bardzo wysokim poziomie ze względu na używany obornik co roku. E, także chwasty przyjeżdżają do nas wraz z obornikiem. Największe problemy mamy z chwastnicą jednostronną, z bylicą, z komosą białą, z rdestami i samosiewami rzepaku. Wynika to z zasiewów kukurydzy po poplonach rolno-środowiskowych z udziałem rzepaku. Staramy się odchwaszczać kukurydzę doglebowo, przedschodowo. Pierwszy raz zastosowaliśmy nowość Invigo, y, produkt Metodus, na całą, od razu zas-, za-, zastosowaliśmy go na całą powierzchnię gospodarstwa ze względu na unikatowy skład trzech substancji, które działają i dolistnie, i doglebowo. Likwiduje siewki chwastów, które skiełkowały p-, po uprawie i także zabezpiecza mocno kukurydzę posianą. W ubiegłych latach stosowaliśmy mieszaniny zbiornikowe poszczególnych środków ochrony roślin. Zastosowanie Metodusa podyktowane było finansowo i zarówno unikatowym składem trzech substancji aktywnych. Także usprawnia nam to pracę na gospodarstwie, że i jest szerokie spektrum działania. W tak ciężkich latach suszowych zabezpieczenie kukurydzy przedschodowo jest bardzo ważne, po-, ponieważ chwasty używają wody, której jest w glebie tak mało. Generalnie problemy pojawiają się później z chwastnicą, która potrzebuje wysokich temperatur do skiełkowania, ale w paku, który kupiliśmy, był, e, dodatkowo chenik na chwasty jednoliścienne, którego nie wszędzie, ale użyliśmy w razie wystąpienia chwastnicy jednostronnej. Na gospodarstwa, które prowadzę, używam około dziewięćdziesiąt procent produktów Invigo. Generalnie zacząłem je używać w pierwszym roku, kiedy Invigo weszło na, na, na rynek. Używam pakietów herbicydowych na zboża. Używam też poszczególnych fungicydów, insekcydów. Podyktowane to jest ekonomicznie, bo środki są dosyć tanie i skuteczne.